A cóż to za piękny błękit. trzydziestego października. Temperatura dwucyfrowa na plusie. Przepiękne wczesne popołudnie. O, cudna sprawa. Jaka ładna cisza. Przed chwilą samolot i już znowu leci. No bardzo proszę. Co za piękny dźwięk. No i ten błękit jesienny. O. No ja tu gadu gadu, a temacik jaki? Moja zbroja. Najpierw chciałam dać tytuł <laughs> Uzbrojenie, ale to, to nie byłoby dobre. Moja zbroja. A zbroja kojarzy się z rycerzem. Kiedyś zbroja, jak wyglądała, każdy wie. I trzeba było chłopa silnego, żeby taką zbroję mógł dźwigać. O, no to dlatego miał pomocników, którzy pomagali mu tę zbroję wdziać, a potem na koń wrzucić się przy pomocy pomocnika, giermka czy jakiegoś innego człowieka. I tak to wyglądało, no. A co to ma do rzeczy, jeśli chodzi o taką wątłą kobietkę jak ja? Moja zbroja? A w cóż to ja mam zamiar się uzbroić? A moja zbroja to to, o czym gadam od dwóch lat. Prawie chyba już od dwóch lat. Latam po tym lesie i nadaję jak szalona. No to dzisiaj będzie takie podsumowanie, bo już mi świta we łbie, żeby może jakąś nową playlistę z jakimś nowym pomysłem założyć, ale cóż by to mogło być? <laughs> Chyba tylko moje śpiewy albo tańce. Ech, chyba nieprędko zrezygnuję z tego gadania, ale do rzeczy. Moja zbroja? Moja zbroja to spokój. Moja zbroja to radość każdego dnia, której szukam. Moja zbroja to życzliwość. Moja zbroja to cierpliwość. Moja zbroja to wiara w Boga. Moja zbroja to wdzięczność za każdy poranek, każdy dzień.
Kiedy mogę robić zwyczajne rzeczy, bo bywa czasami, że nie mogę ich robić i coś mało fajnego zatrzymuje mnie w domu, a jak już to minie, to moje serce przepełnia wdzięczność, że minęło. To moja zbroja, wdzięczność. Moja zbroja to nadzieja, zawsze i od nowa, że najlepsze przede mną. Moja zbroja to wielka umiejętność, której uczę się. Raz mi lepiej wychodzi, raz gorzej. Umiejętność wybaczania to też moja zbroja. Moja zbroja to życzliwość w patrzeniu na swoje słabości, na słabości innych. Moja zbroja to przekonanie, że jeśli ja chcę być sobą w obecności innego człowieka, to i on chce tego samego. A wrzucenie go do klatki, w której jest cudownie, wygodnie i pięknie, tylko drzwiczki się zatrzasnęły. <laughs> To jest coś strasznego. Nie chciałabym być w takiej klatce. I tak sobie myślę, że niewiele osób chciałoby w niej być. To wielka umiejętność, której ciągle się uczę. Być sobą i pozwalać, by inni byli sobą w mojej obecności. To moja zbroja, kiedy mogę uśmiechać się do swoich myśli, do siebie albo do innych. Ale jeśli nie ma innych w pobliżu, to czemuż nie miałabym uśmiechnąć się do siebie? No czemuż? No to się uśmiecham. Moja zbroja to zauważanie tego, co dobre. Moja zbroja to patrzenie na innych ludzi przez to magiczne szkiełko, które pozwala mi zobaczyć w nich dobro, nie tylko ich wady i słabości. To moja zbroja.
No to cóż, nigdy nie spadam z tego konia, nigdy się nie potykam, a tak potykam się, a tak spadam. Ale moja zbroja to, to ciągłe podnoszenie się. Ciągłe, ciągłe i ciągłe, ciągle od nowa. To moja zbroja. Docenianie wszystkiego, co mam i kim jestem. To moja zbroja. I lubię siebie za to. A właśnie tak. A kiedy sięgam jakiegoś dołka, to jeśli nawet to trwa, to wyściubiam nos i wygrzebuję się z niego najszybciej, najszybciej jak się da. To moja zbroja. I grzechem ciężkim jest nie zauważać tych wszystkich wspaniałości, które ofiarowuje nam każdego dnia ten świat. Tej kwestii nie grzeszę. Zauważam, doceniam, upajam się tym pięknem i daje mi to chwilę szczęścia i ufność, że wszystko co najlepsze przede mną. No, przede mną rowerzyści, że też im się chciało w tę skręcić w tę ścieżynkę taką, taką wąską. O, jaki psiunio. No, dziewczyna musiała się obejrzeć, a cóż ta kobieta w czerwonej kurtce to robi? <laughs> Moja zbroja to ten uśmiech, który zawsze mam pod ręką. To też moja zbroja. Uwielbiam to. No, a moja zbroja to również być ciągle zajętym. Być ciągle zajętą. Mieć ciągle w głowie pomysł na to, co będę robiła. I nigdy, przenigdy się nie nudzę. To też moja zbroja.
Czy o czymś zapomniałam? Nie wiem. A jak zapomniałam, to dopowiem w następnym filmiku. Moja zbroja, której nie zdejmuję nigdy. A po co? A ileż by to było fatygi, żeby ją z powrotem nałożyć? To też w niej trwam. Każdego dnia niezmiennie. Od sześćdziesięciu czterech lat, a niedługo od sześćdziesięciu pięciu. A, nie zawsze było tak cudownie z tą zbroją. Ale uczę się mieć ją zawsze na sobie. A moja alejka odzyskana, jesienna, jeszcze jesienna i piękna. Bo to umiłowanie natury, które jest we mnie od zawsze, odkąd pamiętam, to też moja zbroja. Pięknego, radosnego, spokojnego popołudnia z taką właśnie refleksją, by móc uzbroić się w to, co najlepsze i żeby ten świat wtedy wydawał się piękniejszy niż jest.